Ten proces implementacji nie dotyczy tylko podatków, ale to najważniejsze, że po raz pierwszy jakiś istotną część, naprawdę istotną część naszego prawa podatkowego i w ogóle podatków zaczęła kształtować, zaczęły kształtować czynniki całkowicie zewnętrzne. To znaczy już nie my jesteśmy autorami, my nie, nie, nawet nie jesteśmy, nie tylko nie jesteśmy autorami koncepcji, nawet nie jesteśmy autorami przepisów. A już na, a nawet nie jesteśmy autorami interpretacji tych przepisów, bo ma pierwszeństwo interpretacja unijna. I nie chcę oczywiście ustawiać się w takiej roli, że to właśnie nasze, że to, że to, to ryzyko, czyli ta pułapka pojawiła się dopiero wtedy. Chodzi o skalę tego zagadnienia. Dzisiaj można powiedzieć, że mamy trzy rodzaje pułapek zastawionych na obywatela jako podatnika. I te trzy rodzaje są, można nawet, one są konkurencyjne, one mogą występować obok siebie, mogą występować w tym samym przypadku, a w dużej części również, co warte odnotowania, są to już część naszej niestety złej świadomości. Część świadomości, że my już wiemy, myśmy się już tak trochę pogodzili, my już w tą bajkę nie chcemy wierzyć, że tak będzie to stabilnie, przewidywalnie, czytelnie i bez żadnej, nazwijmy to, tego ryzyka.